Dzień dobry Państwu. Mam do zaproponowania dla Państwa i przedstawienia samochód. Jest to Fiat 126P, wersja ST z 1984 roku. Samochód wystawiamy na prośbę mojej mamy. Samochód jest w rodzinie u nas od 1984 roku, czyli od dnia, kiedy został sprzedany naszemu dziadkowi w oddziale FSM w Tomaszowie bodajże koło Kielc. Samochód jest w oryginalnym lakierze. Samochód jest niemalowany. Sprawdzałem go miernikiem i z historii, którą mamy od naszych rodziców, też wiemy, że nie miał jakichś przygód wypadkowych. Jest w 100% oryginalnym samochodem. Posiadamy do niego fakturę zakupu. Dodatkowo posiadamy do niego wszystkie dokumenty odkupienia, dwie pary kluczyków i samochód jest na oryginalnych tak zwanych czarnych blachach jeszcze. Dziadek był jedynym właścicielem tego auta. No i mama w tym roku zdecydowała się, żeby go sprzedać, ponieważ stoi u nas w garażu. My generalnie tylko go przepalamy, jeździmy naokoło domu. Samochód prezentuje się następująco. Lakier jest w bardzo dobrym stanie. Gdzieniegdzie można zauważyć jakieś odpryski, tak jak tutaj jest jeden, który dziadek zamalował kilkadziesiąt lat temu, podejrzewam. Gdzieś muszę tutaj uderzyć, ponieważ samochód wiem, że jeździł na wycieczki do Słowacji i raz byli tym samochodem w Bułgarii. Samochód, o, tutaj ma taki na przykład drugi odprysk, tutaj jeszcze jest odprysk, ale to wszystko jest zamalowane. I tutaj przy zamku widziałem właśnie, tutaj są dwa elementy, tak w kolorze zrobione. Nie jest to fachowo super zrobione. Tu jest jeszcze jeden element, ale proszę zobaczyć, że nigdzie nie ma rdzy na tym samochodzie. Przez to, że samochód od początku do końca był garażowany. Nigdy nie jeździł zimą, dlatego też nie wystawiam samochodu na zewnątrz, gdyż jest zima, żeby go zaprezentować, robię to w garażu, tak? Jeżeli chodzi o lakier, to dziadek miał hopla na punkcie czystości i widać to, że zakola wszystkie elementy są w bardzo ładnym stanie. Chromy również. Tutaj proszę zobaczyć lampy, nic nie jest poniszczone, połamane. Chromy są w bardzo ładnym stanie. Przejdziemy do silnika. Proszę zobaczyć, jak wygląda silnik. Jeżeli chodzi o całą komorę, jest ona fabrycznie zabezpieczona taką grubą warstwą środka zabezpieczającego, coś na bazie wosku. Tak samo tutaj między łączeniami blach. Wszystko jest oryginalne, z samochodu nic nie wycieka. Odpala za pierwszym razem. Przebieg tego samochodu to jest tylko 38 tysięcy kilometrów. Jest oryginalna apteczka z wyposażeniem, książki napraw, faktury, tak jak wspominałem. Środek samochodu jest nienaganny. Proszę zobaczyć, jak ładnie się prezentuje. Zaraz zaświecę dodatkową lampkę, będzie łatwiej zobaczyć, jak to wygląda. O, proszę zobaczyć, jak wygląda ten samochód. Jest praktycznie jak nowy, nic nie jest zniszczone. Absolutnie. Proszę zobaczyć tutaj podłoga. W każdym miejscu, gdzieś tutaj jak są łączenia, to jest pozabezpieczany. Samochód generalnie co 4 lata bodajże, z tego co tata opowiadał, był zabezpieczany antykorozyjnie właśnie w jednym z warsztatów w Kielcach i wygląda to następująco. Proszę zobaczyć. To jest taka warstwa i to widać, że ta warstwa jest od dłuższego czasu na pojeździe. Nie ma tutaj żadnej rdzy, wszystko jest zabezpieczone. Ja nie zauważyłem, że były jakiekolwiek dziury czy problemy z autem. Proszę, tak wyglądają oponki i koła. Wszystko jest oryginalne. Pomiędzy zakolem a nadkolem jest bardzo duża warstwa tej substancji zabezpieczającej, którą dziadek zabezpieczał auto. Pokażemy też z drugiej strony, jak wyglądają te minimalne odpryski, które były zamalowane przez dziadka. Tutaj koła są oryginalne, jeszcze stomilowskie. Zobaczymy w środku, jak to wygląda. Proszę zobaczyć. Siedzenia są nieponiszczone, ani pedały. Tu wszystko jest radio Unitry. Diora Safari 5. Tutaj mamy przebieg. Nic nie jest zniszczone w tym samochodzie. Proszę zobaczyć z tyłu.
Samochód jedynie do prezentacji został umyty. Dodatkowo co pokażę Państwu, jeżeli chodzi o dodatkowe artefakty związane z autem, to pokażę, co mamy w bagażniku. Oczywiście koło zapasowe oryginalne, pompka, lejek z tamtych czasów, antena, oryginalne pokrowce do samochodu. Jest nowy akumulator wsadzony, to znaczy nowy dziadek jakieś 3 lata temu kupował nowy akumulator. Lakier prezentuje się następująco. Wszystkie otwieranie szyb, stacyjka, cała reszta oczywiście działa. Teraz to pokażę. O, tak to wygląda. Tutaj jeżeli chodzi o oświetlenie, to wszystko jest sprawne. Podświetlenie, lampy z przodu. Już tylko włączymy. O, proszę zobaczyć. Tutaj wszystko jest sprawne. Samochód w pełni jeździ, ma obecnie opłacone OC. Że myślę, że o, tutaj mamy pełne oświetlenie. Tu żadnego problemu nie ma, jeżeli chodzi o samochód. Jeżeli chodzi o światła długie, przełączniki, kierunkowskazy. Nie ma żadnego problemu. Także zapraszam do oglądania. Proszę przyjechać, obejrzeć samochód.